Cześć, witajcie. Dzisiaj po zapoczątkowaniu serii akwareli w skrapie chciałabym Was również zachęcić do robótek szydełkowych na przykład, które, jak obserwuję, również zaczęły być modne w scrapbookingu. Co już mówiłam przy akwarelach, takie rzeczy mnie cieszą i naprawdę warto jest sięgać po różne techniki, tak aby urozmaicać nasze prace i wówczas stają się naprawdę niepowtarzalne i wyjątkowe. I może właśnie na początek pokażę Wam, jak wykonać takie najprostsze kwiatuszki szydełkowe, które, jak widzicie, możemy sobie wykonać z różnych kolorów, w różnych wielkościach, z różnych rodzajów włóczek, czy nitek, czy sznurka. A potrzebować do tego będziemy właśnie troszkę włóczki, czy sznurka, czy kordonka, muliny. Ja akurat mam taką włóczkę akrylową, cieniutką. I wiadomo, do grubości naszej nitki musimy dostosować szydełko. Ja tu mam szydełko o rozmiarze dwa. Powiem Wam, że tak jak niektórzy mówią, że nie, to nie dla mnie, ojejku, co to jest. Być może nie pokażę Wam tych najprostszych od początku podstaw, jak wykonać cokolwiek, ale jeżeli zachęci Was na przykład wykonanie tego kwiatka, wtedy jak najbardziej pokażę Wam pierwsze kroki w szydełkowaniu, chociaż w internecie jest tego bardzo dużo i bez problemu znajdziecie. <laughs> Może ktoś na pewno fajniejszym głosem to wytłumaczy. A co do naszego kwiatuszka, co robimy? Zakładamy sobie niteczkę na palec, robimy kółeczko. Ogólnie wykonuje się kółko magiczne, ja robię takie uproszczone sobie, takie mi wystarcza. I przez to kółeczko przeciągam nitkę i przez to oczko powstałe jeszcze raz przeciągam nitkę. I tak mam pierwsze oczko łańcuszka. Teraz jedynie pamiętając, aby ta nitka tutaj końcowa, oj przepraszam, była łącznie z nitką, która tworzy nasze kółko. Wkładamy szydełko w te kółko, wyciągamy oczko i przeciągamy nitkę przez dwa oczka. Tak mamy pierwsze oczko, które jest nam potrzebne, tak zwany pierwszy półsłupek.
Przez nich nazywane oczkiem ścisłym. Ja też taką formę wolę, dlatego będę tak mówić. Mamy drugie oczko ścisłe, trzecie oczko ścisłe, czwarte oczko ścisłe, piąte i szóste. Teraz tą niteczkę końcową chwytamy i zaciągamy kółeczko. Również cały czas tą nitkę tutaj trzymając, wbijamy się w pierwsze oczko, które wykonywaliśmy. Przepraszam, znowu trzęsę. Przeciągamy nitkę i od razu przeciągamy przez to oczko, które tu mamy na szydełku. I to jest oczko ścisłe, zamykające. Zamknęło nam okrąg. Teraz wykonujemy jedno oczko łańcuszka i w tym samym oczku będziemy wykonywać pierwszy płatek kwiatka. Te pierwsze oczko zastępuje nam właśnie oczko ścisłe. Teraz będziemy wykonywać półsłupek. Zawijamy nitkę, wbijamy w te same oczko, przeciągamy nitkę i przeciągamy przez wszystkie trzy oczka na szydełku. O, tak powstaje nam półsłupek. Nabieramy nitkę, wbijamy w te same oczko u podstawy, wyciągamy i tym razem będziemy wykonywać słupek. Przeciągamy nitkę przez dwa pierwsze oczka. Tak, zostają nam dwa oczka na szydełku. I teraz znowu przez dwa te oczka. Znowu zawijamy nitkę i teraz będziemy wykonywać powrotem półsłupek. Przeciągamy przez wszystkie trzy oczka i oczko ścisłe. Tak powstaje nam pierwszy płatek kwiatka. Taki zaokrąglony. Tą niteczkę cały czas sobie tu trzymamy i wbijając w kolejne oczka staramy się, aby właśnie ta nitka nam się tu od razu wrabiała. Zaczynamy drugi płatek. Wbijamy w oczko podstawy, wyciągamy nitkę, robimy oczko ścisłe, czyli przeciągamy przez dwa oczka łańcuszka. Półsłupek, nabieramy nitkę, przeciągam i przeciągam przez trzy oczka na szydełku.
Nabieram nitkę, wykonujemy słupek. Przeciągam nitkę przez dwa oczka pierwsze i kolejne dwa oczka. Nawijamy nitkę, wbijamy w te same oczko u podstawy, przeciągamy przez trzy oczka na szydełku, mamy półsłupek. Bez nawijania wbijamy szydełko i przeciągamy przez dwa oczka, mamy oczko ścisłe. Mamy drugi płatek. W trzecim oczku wbijamy się, wyciągamy nitkę, robimy oczko ścisłe, nawijamy nitkę na szydełko, wbijamy się oczko w podstawy, robimy półsłupek, przeciągamy przez wszystkie trzy oczka, robimy słupek, nawijamy nitkę, wbijamy w oczko podstawy, przeciągamy przez dwie nitki i dwie nitki. Teraz znowu półsłupek, nawijamy nitkę, wbijamy się w oczko podstawy i przeciągamy przez trzy nitki. I bez nawijania robimy oczko ścisłe. Mamy trzy płatki. Teraz wykonam jeszcze trzy kolejne płatki i za chwilę do Was wrócę.
I tak mamy sześć płateczków naszego kwiatka. Jak zakończyć naszą robótkę? Między dwa płatki, ten ostatni i ten pierwszy, wbijamy sobie szydełko, przeciągamy nitkę, wykonujemy oczko ścisłe zamykające. Znowu mi spadło z szydełka. Tak. Odcinamy nitkę z jakimś zapasem, który może się przydać na przykład do wszycia do naszej pracy. Zawsze lepiej zostawić kawałek większy niż go nie mieć, bo odciąć zawsze można. I mamy kwiatuszka. Tu oczywiście możemy sobie dołożyć koralik, pręciki do kwiatków, co tylko będziemy chciały i wykorzystać nasze kwiatuszki do prac skrapowych, do kartek, do albumów, do art journali, no do te, czego tylko będziemy chciały. Najprostsze, łatwe, tak aby Was zachęcić do pierwszych prób i wykonywania sobie takich kwiatuszków. Pozdrawiam.